Czuwajcie, witajcie na zamku w Niedzicy. Stowarzyszenie Historyków Sztuki próbowało zaaranżować niektóre komnaty z rekwizyty z epoki. Tu mamy salę, izbę, strażnicę. Oczywiście taka izba normalnie w tym zamku funkcjonowała na pewno, ponieważ jeżeli to pilnowało północnych granic Węgier, to stały garnizon musiał tutaj funkcjonować. Czyli mamy to wczesne średniowiecze, a tutaj przechodzimy i tu przechodzimy już w renesans i tu z czasu renesansu już i stroje męskie, czyli takie żupany z tymi guzami. Przechodzimy dalej, zobaczymy tutaj jeszcze salę sypialną, też renesansową. Te kilimy, gobeliny, które były ściągane z dalekiej Flandrii, oczywiście tutaj zdobią te komnaty. Wyjdziemy na, na moment na mury i zobaczymy, jak wygląda jezioro Czorsztyńskie, a tak naprawdę tu u podnóża płynął Dunajec. Ale zobaczcie, stąd widać, zobaczcie, jaka jest, jaki jest poziom wody tutaj, a jaki po tej drugiej stronie. Teraz rozumiecie, dlaczego w ciągu dwóch tygodni w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku ten zalew obronił całe Podhale. Budowa zwróciła się w sposób rewelacyjny. Nie było w P R L-u takiej drugiej inwestycji, która w ciągu dwóch tygodni by się zwróciła. Zamek w Lubowni. To następny zamek godny zobaczenia. Ja teraz wam tylko pokażę. O, o, tutaj mamy oczywiście studnię. Ja tu spróbuję przejść z wami. Robi się tutaj trochę tłoczno i w tym momencie kończymy.